Liderem zakupów był kto? Oficjalnym liderem zakupów w październiku? Kto? N B P. Chiny rzekomo poniżej jednej tony. Mam tutaj taką adnotację w notatce, której nie będę cytował, bo brzmi nie na wideo, a zawsze w jakimś, nawet w plotce jest jakieś ziarenko prawdy. Podobno przeniósł całe swoje bulionowe biurko, czyli wszystkich traderów, którzy zajmują się handlem bulionem, przeniósł z Nowego Jorku do Singapuru razem z rodzinami i tak dalej, i tak dalej. Zrobił to podobno właściwie z tygodnia na tydzień, wcześniej nie zapowiadając takiej decyzji. Witam w kolejnym odcinku GoldWeeka, kolejny piątek, jeszcze trzy zostały nam do końca roku. W każdym razie jesteśmy tydzień przed posiedzeniem Fedu i zobaczymy, co się wydarzy zaraz po posiedzeniu Fedu. O tym za chwilę będziemy mówili w szczegółach, a teraz zacznijmy od tego, co z cenami złota. Więc zawsze w GoldWeeku zaczynamy od cen złota, w związku z tym dzisiaj też nie będzie wyjątku. Ceny złota dzisiaj, albo w ciągu ostatniego tygodnia, delikatnie się zmieniły, to znaczy pamiętam, że w zeszłym tygodniu mówiłem o tym, że oscylujemy w okolicach cztery tysiące dwieście. W tym tygodniu przebiliśmy tą kwotę, było oczywiście również delikatny odwrót, ale generalnie jesteśmy na poziomie powyżej cztery tysiące dwieście, czyli zdecydowanie wyżej niż jeszcze na przykład pod koniec czy na początku listopada. W związku z tym wydaje się, że rzeczywiście z korektą już może, możemy się pożegnać, że z tą korektą, którą, z którą mieliśmy do czynienia oczywiście w październiku. Jesteśmy cały czas w tej fazie konsolidacji, zobaczymy, do czego ona nas doprowadzi. Generalnie w sumie nie jest tak daleko do tego rekordu wszechczasów pobitego właśnie w październiku, czyli cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden. Brakuje nam jakieś sto pięćdziesiąt dolarów, ale nie jest to jakaś taka historia, z którą, którą sobie trudno wyobrazić, biorąc pod uwagę to, co się działo rzeczywiście w tym roku. Zobaczymy, co będzie się działo za tydzień, zaraz po posiedzeniu Fedu. W każdym razie Fed tutaj gra, wydaje się, pierwsze skrzypce i oczywiście wszystko, co wokół Fedu jest um, um, związane, czyli oczywiście e, kwestia danych rynku pracy, o tym komentarze, które e, członkowie Fedu wygłaszają, wygłaszają w kółko, również to, co robi rząd Stanów Zjednoczonych. To wszystko ma w tej chwili znaczenie i będzie miało znaczenie z pewnością do tego posiedzenia w przyszłym tygodniu. Potem będzie posiedzenie i potem będą tak zwane minutki, czyli o tym, co Jerome Powell tak naprawdę powie, czy będzie podsumowanie tego. Minutki będą później. Minutki, czyli minutki, czyli zapis tego, co się działo w czasie posiedzenia, ale zaraz po posiedzeniu będzie wystąpienie Jeroma Powella, który zasugeruje pewnie kolejne, kolejne kroki. To również jest ważny punkt zawsze w okolicach posiedzeń Fedu. W złotówce mamy dzisiaj jeden gram w Goldsaverze, zapłacimy za niego pięćset dwadzieścia dwa złote i siedemdziesiąt dwa grosze, a za jedną uncję sztabkę, gdybyśmy chcieli już dziś w Goldsaverze ją zakupić i niedługo odebrać, to zapłacilibyśmy szesnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć złotych i pięćdziesiąt osiem groszy. Końcówka groszowa musi zawsze oczywiście być. A teraz przejdźmy do trzech najważniejszych wydarzeń na rynku złota, którymi mieliśmy do czynienia właśnie w tym tygodniu.
Podobają Ci się treści na naszym kanale?
Zapisz się na nasz newsletter, żeby być na bieżąco.
Link do strony zapisu znajdziesz w opisie tego filmu. Zaczynamy od raportu Światowej Rady Złota odnośnie zakupów banków centralnych. Banki centralne znowu kupowały sporo, kupowały w poprzednim, właściwie nie w poprzednim, bo to jest raport, który ukazał się w tym tygodniu, ale dotyczy przede wszystkim października, czyli tego rekordowego miesiąca, jeśli chodzi o zainteresowanie złotem, który złoto rosło, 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 osiągnęło ten punkt kulminacyjny, a potem mieliśmy do czynienia z tą korektą, o której też już rozmawialiśmy. W każdym razie według W G C banki kupiły pięćdziesiąt trzy tony, czyli jest to wzrost o trzydzieści sześć procent miesiąc do miesiąca, ale delikatny spadek w stosunku rok do roku. Wszyscy czekają teraz na dane dotyczące października, przepraszam, listopada i potem grudnia, żeby zobaczyć, jak skończymy ten rok, czy rzeczywiście poprzedni rok zostanie pobity, czy poprzedni, albo inaczej, czy zbliżymy się do tej jednej tony, czy ona zostanie przekroczona po raz czwarty, czwarty rok z rzędu, czy, czy generalnie będzie trochę poniżej. Prognozy są takie, że będzie w okolicach dziewięciuset ton. Zobaczymy na koniec, na koniec roku, czy właściwie na początku przyszłego roku, jak W G C opracuje kompletny raport i zbierze. W każdym razie liderem zakupów był kto? Oficjalnym liderem zakupów w październiku? Kto? N B P. szesnaście ton. No, oczywiście liderem, czy współliderem była Brazylia, która również kupiła szesnaście ton. W każdym razie e, oznacza to, że nasze rezerwy, czyli Narodowego Banku Polskiego rezerwy oczywiście wzrosły do pięciuset trzydziestu jeden ton, mm, e, a to stanowi przy obecnych wycenach oczywiście, przy obecnych wycenach stanowi to dwadzieścia sześć procent już, e, e, całości naszych rezerw. To oczywiście skutkiem tak szybkiego wzrostu, e, jest przede wszystkim wzrost wartości kruszcu, który posiadamy, a nie wzrost zakupów, które, których dokonaliśmy od osiągnięcia tych dwudziestu procent, które, przypomnę, również w tym roku osiągnęliśmy. Jeśli chodzi o pozostałe banki, no to tak jak powiedziałem, Brazylia, Brazylia piętnaście czy szesnaście ton, również Uzbekistan kupił sporo, dziewięć, Indonezja, Turcja, Czechy, także nasi sąsiedzi również kupili dwie tony. Inne banki również kupowały. Chiny rzekomo poniżej jednej tony. Mam tutaj taką adnotację w notatce, której nie będę cytował, bo brzmi nie na wideo, ale powiedzmy tak, terefere kuku. Zobaczymy, czy rzeczywiście kiedyś um, Chiny opublikują że prawdziwy, taki rzetelny raport, do którego nikt nie będzie miał wątpliwości, ile tego złota kupują. Na razie to jest trochę takie terefere kuku, bo wszyscy, cały rynek zakłada, że jednak kupują więcej niż to, co oficjalnie deklarują. No ale pożyjemy, zobaczymy. Do tego ważna informacja, ciekawa, chociaż niepotwierdzona, biorąc pod uwagę to, co się dzieje na rynku metali szlachetnych, więc ja podam tą informację, zaznaczam, że ona jest niepotwierdzona i może być zupełnie nieprawdziwa.
Albo, ale skoro się o niej mówi, no to zawsze w jakimś, nawet w plotce jest jakieś ziarenko prawdy, w związku z tym może się okazać, że może nie całość, nie cała jest nieprawdziwa, ale może kawałek, a może, a może są to na razie tylko i wyłącznie takie podchody, czy takie sądowanie sytuacji. W każdym razie J P Morgan, bank J P Morgan, czyli jeden z takich market makerów, jeśli chodzi o rynek złota na całym świecie, ten, który jest um, przez L B M A zakwalifikowany jako taki właśnie um, market maker, bardzo ważny bank, jeśli chodzi o obrót metalami szlachetnymi, obraca dużymi wolumenami, jest obecny na całym świecie. Podobno, to jest ta plotka, podobno przeniósł całe swoje bulionowe biurko, czyli wszystkich traderów, którzy zajmują się handlem bulionem, przeniósł z Nowego Jorku do Singapuru razem z rodzinami i tak dalej, i tak dalej. Zrobił to podobno właściwie z tygodnia na tydzień, wcześniej nie zapowiadając takiej decyzji i rzeczywiście coś takiego miało mieć miejsce pod koniec, pod koniec listopada. Czy to prawda, czy nie? Tego oczywiście nie wiemy, nie jest to potwierdzone, ale również J P Morgan nie zdementował nigdzie tej, tej plotki, więc poczekamy na potwierdzenie ewentualnie. Natomiast jeśli miałoby się tak zadziać, to może to warto się zastanowić, co to miałoby oznaczać i dlaczego J P Morgan mógłby się zdecydować na taki krok. Otóż to pokazuje po raz kolejny to, o czym parę razy już mówiliśmy w, w GoldWeeku, o tym, że ten ciężar handlu metalami szlachetnymi, szczególnie fizycznym metalem, przesuwa się z zachodu na wschód i na wschodzie właściwie w tej chwili realizuje się w trybie dziennym zdecydowanie większa ilość wolumenu i to Azja jest bardzo, bardzo ważnym rynkiem i wzrastającym, którego rola, rola również będzie rosła w najbliższym czasie, jeśli chodzi o handel, o handel złotem. Dlatego Singapur, który jest uważany za kolejny, kolejne miasto, kolejne miasto, kolejny hub taki um, związany z handlem złotem, obok Londynu, Dubaju, Nowego Jorku e, właśnie i e, Singapur jako kolejny, ewentualnie jeszcze Szanghaj do tego warto dodać, jako te najważniejsze miejsca na świecie, w którym handluje się, w którym handluje się złotem. Singapur rozbudowuje swoją infrastrukturę, infrastrukturę zarówno techniczną, jak i informatyczną, która miałaby obsługiwać, miałaby możliwości obsługi dużo większej, na dużo większych wolumenów. I skoro J P Morgan miałby tak zadecydować, że przenosi tam swoje bullion desk, to znaczy, że to jest kolejny raz potwierdzenie, że siły, jeśli chodzi o handel złotem, przesuwają się z zachodu na wschód i to Azja w najbliższym czasie będzie rozgrywać i to tam będzie przede wszystkim, no, że tak powiem, biło serce metali szlachetnych w najbliższym czasie. Trzeba poczekać, to jest taka ciekawostka, niepotwierdzona, ale również niezdementowana, w związku z tym dlatego o niej informuję jako właśnie ciekawa ciekawostka. Ciekawa ciekawostka. No, taki element interesujący, jeśli chodzi o rozwój rynku metali szlachetnych na świecie.
Punkt drugi. A tutaj uwaga, nie złoto, a srebro, bo srebro pobiło rekordy wszechczasów. W tym roku już biło rekordy wszechczasów rzeczywiście, natomiast teraz zbliżyło się prawie do sześćdziesięciu dolarów, czyli przebiło pięćdziesiąt dziewięć dolarów albo prawie pięćdziesiąt dziewięć dolarów, w zależności od, od wyceny, ale generalnie zbliżyło się do pięćdziesięciu dziewięciu, prawie że sześćdziesięciu dolarów, jeśli chodzi o uncję srebra. Jeszcze na początku tego roku przypomnę, że kosztowało, że za uncję srebra płaciliśmy około trzydziestu, trzydziestu dolarów. W związku z tym jest to zmiana, jest to dynamika wzrostu, no, nawet wyższa niż na złocie, oczywiście dużo wyższa, bo to jest sto procent wzrostu w ciągu jednego roku, a nawet mniej, biorąc pod uwagę konkretne miesiące. Więc jest to również rozwój, no, powiedziałbym, bez precedensu. Dlaczego tak się stało? O tym też mówiliśmy parokrotnie, natomiast generalnie warto zwrócić uwagę też na to, że złoto, które pobiło swój rekord po tym rekordzie z dwa tysiące jedenastego roku ustanowionym, dopiero w dwa tysiące zbliżyło się do tego rekordu i go przebiło w dwa tysiące dwudziestym roku. Teraz mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, w zeszłym roku dwa tysiące dwudziesty czwarty tych rekordów na złocie mieliśmy całe multum, ale ogólnie rzecz biorąc srebro takie szybkie w tym wzroście nie było, czyli z dwa tysiące jedenastego roku ten rekord ustanowiony wtedy, dopiero w tym roku się do niego zbliżyło i rzeczywiście go, go pobiło. Mówiliśmy o tym też parokrotnie, że srebro reaguje dużo wolniej, ze względu też na strukturę, strukturę konsumpcji tego metalu, to znaczy kto kupuje, kto przede wszystkim jest odpowiedzialny za odbiór tego, kto jest najbardziej nim zainteresowany i tak dalej. No i teraz właśnie ten przemysł, który, który konsumuje około pięćdziesiąt pięć procent rocznego, rocznego wydobycia i generalnie całości tego rynku, czyli zupełnie inaczej niż na złocie, przypomnę, że tam jest to do dziesięciu procent, pięćdziesiąt pięć procent konsumuje przemysł, a przemysł jest pełen obaw wobec tego, co się dzieje na srebrze. To znaczy państwa zaczynają, tak jak Stany Zjednoczone, które jako pierwsze ogłosiły, czy dodały srebro do listy metali krytycznych. Srebro było zagrożone i dalej jest, bo tutaj nie ma jasnej wykładni, zagrożone taryfami, potencjalnymi taryfami w Stanach Zjednoczonych, czyli jego import może być dodatkowo droższy dla odbiorców w Stanach Zjednoczonych, a srebro jest potrzebne do rozwoju nowych technologii. W przemyśle jest konsumowane bardzo mocno, szczególnie fotowoltaika, ale również samochody elektryczne, wiele różnych innych nowych gałęzi przemysłu konsumuje dużo, dużo srebra. Obawy wobec tego, co się ze srebrem może dziać, powodują, że właśnie firmy przemysłowe zaczynają składować, kupować, kupować srebro na zapas, nie chcą się go pozbywać. I dlatego na początku roku w obawie przed taryfami mieliśmy olbrzymi, Olbrzymie ilości srebra transportowane z Londynu właśnie do, do Wielkiej, przepraszam, z Londynu do Nowego Jorku, po to, żeby ten metal był tam. To spowodowało duże zmiany i też szybki rajd na cenie, szybki wzrost ceny w pierwszym kwartale tego roku. Potem mieliśmy do czynienia we wrześniu z wydarzeniami, w którym pojawiły się głosy o tym, że nie można odebrać srebra, bo srebra, srebra nie ma. Indie zwiększyły handel, zwiększyły import srebra, który jest uważany u nich również nie tylko jako element przede wszystkim wykorzystywany w przemyśle, jako materiał do przemysłu, ale również jako nawet towar luksusowy. W związku z tym mnóstwo Hindusów również srebro chce kupować właśnie jako towar luksusowy. Import tego metalu w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy wzrósł czterokrotnie, więc one konsumują tego bardzo dużo. Przesuwają się różnego rodzaju skarbce, w których srebro było składowane. Generalnie zaczynają tego srebra mieć coraz mniej. To, to również dotyczy Azji, również dotyczy to Szanghaju czy Singapuru. Ten metal stamtąd wypływa, wypływa ze skarbców L B M A. I jedynym, co może zmobilizować, że tak powiem, metal do tego, żeby znalazło się go więcej, wydaje się, że jest tylko i wyłącznie kwestia zmobilizowania właśnie prywatnych inwestorów, którzy posiadają sporo srebra, do tego, żeby oni zaczęli to srebro pokazywać na rynku, żeby można było je kupować. A jeśli tak, no to kluczem jest cena, bo tylko cena może indywidualnych inwestorów zmobilizować do tego, żeby chcieli to srebro udostępnić do, do obrotu po raz, po raz kolejny. Do tego w ciągu ostatniego roku, jeśli chodzi o C M E, to jest, czyli giełdę amerykańską, jeśli chodzi o, to jest według raportu tutaj z początku grudnia właśnie opublikowanego, wzrost na tak zwanych micro silver futures, czyli o kontraktach dotyczących ceny przyszłej, ale mikro, czyli takich, które zakładają dużo mniejszą czy dużo niższą barierę wejścia, czyli jest bardziej dostępny ten kontrakt dla zwykłych obywateli. Wzrost kontraktów to jest w stosunku rok do roku to jest dwieście trzydzieści osiem procent wzrostu kontraktów, czyli zainteresowanie ma-, małych, chciałem powiedzieć, no ale powiedzmy małych inwestorów albo zwykłych obywateli jest zdecydowanie większe, jeśli chodzi o takie bycze nastawienie, jeśli, jeśli chodzi o cenę metalu. To samo dotyczy również złota, bo wzrost w stosunku rok do roku na tych micro gold futures wynosi dwieście trzydzieści pięć procent. W związku z tym to również jest wydarzenie bez precedensu. Cały czas na rynku metali szlachetnych obowiązuje bycze nastawienie i również dotyka to zwykłych obywateli. O srebrze to, co wiemy i co również powoduje, że, że ta cena zaczyna w tej chwili rosnąć, to jest to, że od pięciu lat, to już parę razy mówiliśmy, tego rocznego wydobycia, czyli podaży, nie starcza do tego, żeby zaspokoić pomysł. Mamy cały, mamy stały deficyt, jeśli chodzi o nowe srebro, które pojawia się na rynku, dlatego trzeba mobilizować to, które już na rynku funkcjonuje. A żeby je mobilizować, no to właśnie kluczem jest cena, żeby tego srebra na rynku pojawiło się więcej. W związku z tym generalnie według Ole Hansena, między innymi z Saxo Banku, fundamentów do tego, żeby cena srebra była budowana w przyszłym roku, jest całkiem, całkiem sporo, a jak mówili podobno w kuluarach tegorocznej konferencji L B M A, która odbyła się w Kyoto, tam królowało takie hasło Physical is the king, czyli fizyczne posiadanie kruszcu jednego czy drugiego, to jest to, na czym w tej chwili rynek się koncentruje. W związku z tym to również jest, to również jest czynnik i takie nastawienie, które wpływa na to, że na srebrze pojawiają się takie historie o tym, że nagle jakiegoś srebra brakuje i trzeba je, no trzeba go szukać i mobilizować głównie ceną do tego, żeby na rynek w jakimś sensie wróciło. Punkt trzeci. I teraz punkt trzeci, wracamy tutaj do Włoch. Do Włoch, o których mówiliśmy jakiś czas temu. Ta informacja o tym, że Włosi próbują się przyglądać majątkom prywatnym, rodowym majątkom swoich obywateli w zakresie złota przede wszystkim i mają tak dla nich super hojną propozycję opodatkowania się samemu, opodatkowania się dwunasto i pół procentowym podatkiem na rzecz przyszłości swojego kraju. Ta informacja spotkała się z szerokim echem. Wiem, że również wy zaczęliście się zastanawiać nad tym, a co by było, gdyby w Polsce ktoś wpadł na taki pomysł. No w każdym razie Włosi ogólnie rzecz biorąc, wydaje się, że próbują skorzystać, szczególnie politycy właśnie, próbują się jakoś wpisać w tą historię ze złotem, którą w tej chwili obserwujemy na całym świecie, czyli wzrostem zainteresowania, wzrostem cen kruszcu i tak dalej, bo teraz Włosi po raz trzeci w historii, bo już dwukrotnie próbowali po roku dwutysięcznym podobnego, podobnego manewru, to znaczy zainteresowali się złotem, które posiada bank, Bank Centralny Włoch. Bank Centralny Włoch jest trzecim posiadaczem złota na świecie, jeśli chodzi o banki centralne, zaraz za Stanami Zjednoczonymi, które mają go najwięcej oficjalnie, Niemcami, które mają, które piastują drugie miejsce i trzecie są Włochy, które posiadają dokładnie dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt dwie tony kruszcu w swoim skarbcu, nie złożonym tylko i wyłącznie w Rzymie, ale to złoto jest w Rzymie, w Nowym Jorku, w Londynie i w Bernie składowane. To jest to potężna ilość, wartość około trzystu miliardów dolarów. W każdym razie Włosi, którzy są, przypomnę, bo to jest fundamentalnie ważne dla tej sytuacji, są częścią strefy euro. Natomiast bracia Włosi, czyli jedna z partii, która w tej chwili e, e, tworzy e, koalicję rządową, postanowili po raz trzeci w historii, bo już dwukrotnie W przeszłości takie próby były podejmowane. Złożyć poprawkę, która mówi i jasno wskazuje, że złoto to jest własnością, własnością wszystkich Włochów, państwa włoskiego i wszystkich Włochów jako, jako takich. Mówią, że to jest tylko i wyłącznie kwestia uporządkowania sytuacji, ale z tyłu zaraz pojawia się historia, czy przypadkiem Włosi nie chcą mieć takiego, czy nie będą próbowali zrobić takiego wytrychu, w którym najpierw sobie właśnie będą proklamować, że to złoto jest ich, co jest ogólnie rzecz biorąc prawdą, bo to złoto jest ich. Tutaj nie ma problemu własności żadnego. To złoto jest, posiada państwo włoskie, rzeczywiście jest to własnością państwa włoskiego, natomiast zaraz potem będą chcieli z tego złota skorzystać, co byłoby absolutnie druzgocące, jeśli chodzi o sytuację gospodarczą samych Włoch, jak i również strefy euro prawdopodobnie. W związku z tym jest to pomysł um, ekonomicznie zupełnie oderwany od rzeczywistości. No ale generalnie coś takiego się dzieje. E, przypomnę tylko, że w strefie euro jest taka zasada, że gdy strefa euro była tworzona, to piętnaście procent posiadanego złota państwa, które wchodziły do tej strefy, musiały tego złota swojego przekazać na rzecz Europejskiego Banku Centralnego. Natomiast e, nie zmieniając własności, to złoto jest dalej, to złoto posiadane wcześniej przez państwa jest dalej własnością tych państw, ale tworząc Europejską Unię Walutową, wszystkie państwa zobowiązały się do tego, że nie będą podejmowały żadnych kroków, jeśli chodzi o zarządzanie swoimi rezerwami, ale na pewno nie będą wyprzedawały, ponieważ to będzie miało znaczenie dla całej strefy euro. W związku z tym oddały niejako tą część um, um, jurysdykcji pod, um, dla Europejskiemu Banku Central-, Centralnemu. Nie będą dokonywały żadnych zmian w swoich rezerwach, e, po prostu tak o sobie, bez, nie posiadając do tego jakichś e, dodatkowego, czy bez konsultacji z Europejskim Bankiem Centralnym i bez zgody Europejskiego Banku Centralnego, bo to naruszy całą tą e, konstrukcję. E, do tego pomysł jest dosyć, w ogóle wykorzystanie złota tego typu na to na przykład, żeby spłacić część długu wewnętrznego, jest pomysłem dosyć bałamutnym, bo to oznacza, że to złoto musiałoby zostać wyjęte z bilansu, bilansu banku, banku centralnego, co oznacza z kolei, jakby tak było, że no pojawi się tam wielka, wielka wyrwa w tym bilansie. W związku z tym trzeba będzie tą wyrwę jakoś załatać. Jak się jej nie załata, no to waluta krajowa, waluta dostanie, czy krajowa, czyli w sensie w tym wypadku euro, dostanie generalnie po głowie. No chyba że rząd zdecydowałby się wykupić to, to złoto. Ale jeśli by się zdecydował wykupić z Europejskiego Banku, przepraszam, z Banku Włoch to całe złoto na swoje potrzeby, no to z kolei deficyt skoczyłby o kolejne, tam około, szacuje się, że około dziesięć procent. W związku z tym to jest absolutnie zupełnie bez sensu. No ale ta cała sytuacja, prawdopodobnie to się oczywiście nie zadzieje, natomiast cała ta sytuacja pokazuje, że wokół złota, jak teraz o złocie jest głośno, złoto, wartość złota wzrasta, pojawiają się politycy różnej maści, którzy będą mieli różnego rodzaju pomysły na to, co z tym złotem zrobić i z pewnością będą mieli lepsze pomysły i to już nieważne, czy chodzi o złoto posiadane przez państwo, czy złoto posiadane przez obywateli, do tego, żeby coś z nim ciekawego zrobić. Dlatego rzeczywiście kwestia złota, posiadania, dbania o własny majątek w tym kontekście i dbania, posiadanie tego majątku w bezpiecznym aktywie jest fundamentalnie ważne i to, jak ważna jest również dyskrecja w tym, w tym wypadku, jest, wydaje się, również bardzo istotne. O tym bardzo proszę pamiętać. Do tego krótka ciekawostka R P P, znaczy nie ciekawostka, fakt, bo R P P, czyli Rada Polityki Pieniężnej, jeśli chodzi o Polskę, obniżyła po raz kolejny stopy procentowe w tym tygodniu, w związku z tym rzeczywiście mamy do czynienia z kolejnymi, z kolejnymi spadkami. Teraz co na blogu? A na blogu ja zapraszam na tekst dotyczący, no i mamy święta, w związku z tym taki tytuł, czy takie hasło, najlepszy prezent to bezpieczeństwo i tutaj piszę, dlaczego złoto może być ciekawą, ciekawym pomysłem na to, żeby rzeczywiście komuś się sprezentować. Czy to teraz z okazji świąt, czy być może z okazji różnego rodzaju innych jubileuszy i różnych innych historii, dlaczego złoto warto posiadać, ogólnie rzecz biorąc, w tym tekście jest to napisane. Bardzo serdecznie zapraszam do lektury świątecznej, a może nawet przedświątecznej, żeby móc jeszcze podjąć decyzję o zakupie prezentów tego typu przed świętami. I to by było na tyle. Kończymy. Zapraszam bardzo serdecznie do komentarzy. Do komentarzy, jak sobie wyobrażacie tą sytuację, jeśli chodzi o, o Włochy, o to, co w tej chwili próbują wymyślać, jeśli chodzi o złoto, które posiadają albo którego nie posiadają, a chcieliby posiadać, głównie politycy, albo chcieliby przede wszystkim nim dysponować. Co o tym sądzicie? Do tego tematu Włoch i różnego tego typu historii co jakiś czas będziemy w GoldWeeku wracać, bo to jest temat ważny dla nas wszystkich. No i oczywiście, jakie są wasze prognozy dotyczące ceny złota na koniec tego roku. Ostatnio o tym mówiłem. Zapraszam serdecznie do dyskusji. Co uważacie? Złoto w tej chwili jest powyżej czterech tysięcy dwustu. Czy jeszcze w tym roku przebijemy kolejny rekord złota zaraz po posiedzeniu Fedu na przykład, czyli w przyszłym tygodniu? Czy złoto pobije kolejny rekord i będzie ich już miało w tym roku pięćdziesiąt jeden na koncie, bo w tej chwili ma ich pięćdziesiąt. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.